Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na tym pierwszym z cyklu mini wykładów dla uczniów klas drugich i trzecich liceum. Po to są te mini wykłady, żebyście zobaczyli, że ten WOS wcale nie jest taki straszny, żebyście wiedzieli, że jeśli go wybierzecie na maturze, to co Was może czekać na tej maturze i żebyście się nie przejmowali uwagami nauczycieli, że ten WOS to sobie nie poradzicie czy coś, bo tak jak mówię, on nie jest straszny, nie jest tego dużo, jest najmniej materiału do ogarnięcia spośród wszystkich przedmiotów, więc warto się go uczyć. To jest taki wykład, krótki, mini wykład teoretyczny dla uczniów, którzy są z nami na kursie WOS poziom rozszerzony. A i czym będziemy się dzisiaj zajmować? Wprowadzenie do prawa karnego, tak? Bo październik to miesiąc z prawem karnym u nas i na początek wprowadzenie do prawa karnego. I w tym nagraniu zajmiemy się tym, po co w ogóle uczyć się prawa karnego, po co nam to prawo karne jest potrzebne, po co wam licealistom, po co nam już ludziom trochę bardziej dorosłym, czym prawo karne różni się od prawa cywilnego, a co jest wymagane na maturze z zakresu prawa karnego oraz jakiego typu zadania mogą na tej maturze się pojawić. No to co, jeśli jesteście gotowi, zapnijcie pasy, ruszamy. Na początek, po co nam to prawo karne? Prawo karne przyda nam się po to, jak chociażby wtedy, kiedy nas zatrzyma policja, żeby wiedzieć, jakie są nasze prawa, wiedzieć, co policja może zrobić, co nie może, tak? Alkomatem może nas badać, ale jak na przykład już by chciała zobaczyć, co mamy w bagażniku, no to nie do końca, tak? Bo tutaj to już jest przeszukanie. I wtedy musi być uzasadnienie, jakieś uzasadnione podejrzenie, że mogliśmy popełnić przestępstwo. Drugi powód to jest tak z drugiej strony, jak to my będziemy chcieli zaangażować policję, bo na przykład zdarzy nam się coś przykrego i będziemy chcieli złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Więc warto wiedzieć, z czym to się wiąże, jak ta procedura będzie wyglądać, jakie są nasze prawa, co nas tam tak naprawdę na tym komisariacie czeka i jak to postępowanie może wyglądać. No i wreszcie trzeci powód, bo wiem, że duża część osób, które to nagranie ogląda, to chce zostać w przyszłości prawnikiem, no a wiadomo, taki adwokat z prawem karnym do czynienia będzie mieć dosyć dużo, czy to na studiach, przedmiot prawo karne, postępowanie karne, czy potem na aplikacji. Więc dlatego warto te podstawowe zasady i pojęcia z prawa karnego sobie przybliżyć. Ok, na początek takie w ogóle pytanie, co jest celem prawa karnego? Po co to prawo karne już nam w starożytności wymyślano? Otóż słuchajcie, dwa podstawowe cele. Prewencja ogólna i prewencja szczególna. Prewencja ogólna to jest po to, żeby chronić społeczeństwo przed złymi ludźmi. Nas wszystkich. Tak, prewencja. A szczególna, bo dla tej jednej osoby, po to, żeby ją ukarać sprawiedliwie i po to, żeby ją zresocjalizować. No, jak ta resocjalizacja wygląda, to możemy się domyślać u nas w Polsce, no ale taki jest cel w ogóle całego prawa karnego. I żeby ten cel spełnić, no to musimy mieć jakąś procedurę, tak? I temu służy postępowanie karne i przede wszystkim kodeks postępowania karnego.
Celem tej procedury karnej jest przede wszystkim ustalenie, czy doszło do popełnienia przestępstwa, tak? Czy to ten czyn, o którym mamy podejrzenie, czy to jest przestępstwo, jeśli tak, kto go popełnił, no i jak już mamy tego, kto go popełnił, to wymierzenie mu sprawiedliwej kary, oczywiście. Prawo cywilne, prawo karne. Czym to się różni? Dlaczego to jest ważne? To jest ważne dlatego, że często jak chcemy złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, to pierwsza myśl policjanta jest taka, że panie, ale to nie jest prawo karne, to idź pan do sądu z tym, tak? To jest spór cywilny, my się tym nie zajmujemy. Więc w jaki sposób temu policjantowi odpowiedzieć, że no nie, to jest jednak postępowanie karne. Jakie są te różnice? Zobaczcie, prawo cywilne to jest spór między stronami, najczęściej między dwoma niezależnymi, równouprawnionymi stronami, gdzie sąd jest tym niezależnym arbitrem, który ma rozstrzygnąć, które dowody przedstawione przez którą ze stron są mocniejsze, są bardziej wiarygodne. Tak? Ten sędzia się co do zasady nie angażuje w ten spór. On jest tylko takim bezstronnym obserwatorem. Inaczej jest w postępowaniu karnym, gdzie no, to prokurator ma wykazać winę, sędzia może również składać określone, żądać przeprowadzenia określonych dowodów, a natomiast to nie strona ma wykazać, że jest niewinna, tylko to cały aparat państwowy ma jej tę winę udowodnić i wykazać. Oskarżony może w ogóle się nie odzywać, tak? On nie musi uczestniczyć w tym procesie. Co więcej, nawet jak się odezwie i jak się przyzna, że to przestępstwo popełnił, to jeszcze nam nie kończy procesu, tak? To nie jest średniowiecze, to nie jest tak, że jak się przyznam, to już jest koniec postępowania. No nie, bo często możemy się przyznać na przykład dlatego, że nie, chcemy chronić inną osobę przed odpowiedzialnością, tak? Więc to jest zadanie postępowania karnego, żeby wykryć sprawcę. Właśnie, jeśli mamy umowę, bo ktoś tam na przykład, najczęstszy przypadek, nie zapłaci, no to postępowanie cywilne jest wtedy, kiedy to była umowa między stronami, zdarzyły się jakieś okoliczności i ta strona nam nie płaci. Ale jeżeli ta druga strona już w momencie podpisywania tej umowy miała na celu, żeby nam nie zapłacić, czyli miała na celu oszukanie nas, no to już wtedy mówimy o sprawie karnej, a nie cywilnej. Tak? Czyli tutaj kluczową tą cechą odróżniającą sprawę cywilną od karnej jest zamiar sprawcy. Jeżeli jesteśmy w stanie wykazać, że ta druga strona miała zamiar, żeby nas oszukać, i jesteśmy w stanie ten zamiar w jakiś sposób udowodnić, no to już możemy wtedy iść z tym, mówiąc kolokwialnie, na policję, a nie sądzić się w sądzie cywilnym. Co jest wymagane na maturze, jeśli chodzi o prawo karne? Zobaczcie, w perspektywie ostatnich 10 lat było 20 zadań z prawa karnego, czyli niemal w każdym arkuszu takie zadanie się pojawia, tak? 10 lat wstecz są dwie matury w ciągu roku, ta podstawowa i potem termin dodatkowy i niemal na każdej takie zadanie się pojawiało. Skąd to wiemy? No bo te wszystkie arkusze, te kilkadziesiąt arkuszy przewertowaliśmy, podzieliliśmy to na określone rozdziały, w tym przypadku Tutaj jest taki e-book Prawo karne, dostępny dla osób, które są z nami na kursie. Tam jest zadanie po zadaniu, odpowiedź i jeszcze do tego omówienie. Tam jest te 20 zadań, w tym jednym z 36 e-booków, w tym przypadku prawo karne. No a teraz zobaczcie, jakiego typu zadania na tej maturze już się pojawiały. A zanim jeszcze przejdziemy do zadań, to oczywiście zachęcam Was, żeby pobrać sobie e-book 100 postaci do matury, aktualny, takie najważniejsze postacie i tutaj też jest zdjęcie, odpowiedź, co to za postać i praktyczne wyjaśnienie. Jeśli jakieś zadania pojawiały się na maturze z tą postacią, to one też w tym e-booku go znajdziecie. On jest do pobrania bezpłatnie. Link znajdziecie pod tym filmem. Możecie teraz sobie spokojnie zatrzymać to nagranie, pobrać ten e-book. Już 155 maturzystów go pobrało. Jestem ciekawy, ile pobrało go na moment, jak to nagranie oglądacie. Ok, ale wracamy do naszych zadań. Zobaczcie, na przykład 10 lat temu było takie pytanie i te pytania, słuchajcie, one nie tak bardzo się zmieniają w tym czasie. To Wam mogę powiedzieć. Forma postępowania, w tym przypadku postępowania przygotowawczego i organ, który prowadzi postępowanie, czyli strona, tak, tego postępowania. Poszczególne etapy, żeby znać i jakie organy mogą to prowadzić. Nie jest to trudne. Następnie, zobaczcie, wybrałem to zadanie, bo tutaj taki jaskrawy przykład, co jest wymagane, żeby znać te podstawowe pojęcia. Czym się różni przestępstwo od wykroczenia, od występku, od zbrodni? Może nie tyle, czym się różni przestępstwo od zbrodni, ale przede wszystkim przestępstwo wykroczenia, jakie są rodzaje przestępstwa, czyli właśnie zbrodnia i występek i jak to odnaleźć w tych przepisach. Też nie jest to trudne, nie ma wcale tego tak dużo. I właśnie na maturze często pojawiają się właśnie takie fragmenty pism i uwaga, też tutaj takie to, co trzeba wpisać, to też często się powtarza. Zobaczcie, nazwa wydziału. Bardzo często właśnie chodzi o nazwę wydziału, no albo cywilny, albo karny najczęściej. Nie jest to skomplikowane i nazwa stron, tak, jakie są strony postępowania karnego na tym etapie. To, co się pojawiło w 2020 roku, na co też Was uczulam, to są te kwestie międzynarodowe, tak? Czyli warto wiedzieć, czym się różni Europejski Trybunał Praw Człowieka od Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, od Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i od Międzynarodowego Trybunału Karnego dla byłej Jugosławii, który w tym przypadku jest właściwą odpowiedzią. I jeszcze jedno taki przykład pisma i tutaj też zobaczcie, mamy nazwę sądu, już nie wydział, ale po prostu nazwa sądu, nazwa pisma, jak to pismo moglibyśmy nazwać i właściwy kodeks, tak? Czyli najczęściej albo kodeks postępowania karnego, albo kodeks karny, czym one się różnią. I jeszcze jeden przykład z ubiegłego roku. Tutaj właśnie chodzi o to, żeby odróżniać, czym się różni kara aresztu, czy w ogóle areszt, tak, od tymczasowego aresztowania. Jakie są różnice między tymi instytucjami.
Też nie jest to skomplikowane i też właśnie na najbliższych zajęciach WOS rozszerzony, WOS poziom rozszerzony będziemy sobie o tym mówić. Na przykładzie bardzo aktualnych wydarzeń sobie te kwestie omówimy. Tutaj daję Wam przykłady z tego PDF-a, który możecie sobie pobrać i który nam się przyda do rozwiązywania zadań właśnie. No i też przy okazji powiem Wam kilka słów o tym, jakie są etapy do zostania prawnikiem, czy zostania adwokatem i że też na tym egzaminie wstępnym na aplikację są takie pytania, które są trochę analogiczne do pytań maturalnych. Omówimy sobie też artykuł, czy rzeczywiście to sędziowie odpowiadają za nadużywanie tymczasowego aresztowania w Polsce, więc zapraszam Was na zajęcia, a w kolejnym nagraniu, w drugiej części powiemy sobie już tak bardziej praktycznie o tym, jak wygląda w ogóle postępowanie karne, z czego się składa, jak wygląda postępowanie odwoławcze, bo to też na maturze się pojawia. Zapraszam zatem, czy na zajęcia dla drugich, trzecich klas WOS poziom rozszerzony, czy już na taki pełny kurs WOS w praktyce. Szczegóły znajdziecie na mojej stronie adwokatuczy.pl. Bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.